Witam Państwa niezwykle serdecznie i w naszym gorącym studio witam kolejnego gościa, którym jest pan Dobromir Sośnierz, Konfederacja. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Po pierwsze chciałbym pana prosić o wyjaśnienie pewnej bardzo zagadkowej sprawy. Właściwie wszystkie media dziś krytykują działania rządu na różnych polach. I te opozycyjne, i te mniej opozycyjne. Rząd jest naprawdę w ogniu krytyki, bo też niewiele mają ostatnio sukcesów. No trudno sobie takie sukcesy tutaj wyobrazić. A jednak proszę sobie wyobrazić, że poparcie według różnych badań, ale szczególnie ostatniego, które opublikowała m.in. Gazeta Wyborcza, poparcie dla rządu rośnie. Obywatele polscy uważają, że rząd Donalda Tuska dobrze rządzi. W stosunku do styczniowego badania jest to blisko 5% więcej osób. Jak pan to wyjaśni?
Nie wiem, czy zachowano tą samą metodologię, no ale wydaje mi się, że jeśli taki efekt występuje, to najczęściej w sytuacjach jakichś kryzysów, tak zwane zbieranie się pod flagą. No i teraz to sytuacja międzynarodowa, która w ostatnim czasie się pojawiła w związku z działaniami Trumpa. To, że czujemy się coraz bardziej osamotnieni na płaszczyźnie międzynarodowej, że coraz bardziej do ludzi dociera, że chyba skończył się okres Pax Americana i zdaje się, że zostajemy tutaj sami, sam na sam z Rosją. To może być na przykład przyczyna, że ludzie wtedy chcą się uchwycić tej maminej spódnicy, prawda? <laughs> Jeśli to jest rząd, no to pada na rząd, kto by go tam akurat nie sprawował. Podobny efekt mieliśmy przecież na początku pandemii, że rosły notowania PiS-u, mimo że robił bezsensowne różne ruchy wykonywał. Nie, trudno było dostrzec w tym jakieś... I ludzie też to zbierali, że tak może no nie jest to do końca mądre, ale coś tam robią. Tak? Ważne, że coś robią, czujemy, że ktoś nad nami czuwa w tym momencie. No i to może być podobny efekt.
No, <laughs> rzeczywiście może podobny efekt, tylko że ta mamina spódnica jest z jakiegoś niemieckiego materiału. I czy ludzie tego nie dostrzegają, że jest taki mocny przechył polskiego rządu w stronę interesów Niemiec? Czy pan to dostrzega?
Chwilowo to chyba nie jest najważniejsze.
Bo może ja przesadzam.
Znaczy, nie no to, że Platforma Obywatelska jest stronnictwem pruskim w Polsce, to nie jest żadne odkrycie. To każdy, kto tam w miarę obserwował poczynania na scenie politycznej Donalda Tuska jeszcze od czasu Kongresu Liberalno-Demokratycznego, jego poprzednich rządów, to wie, że to jest partia po prostu proniemiecka. Jak trzeba było robić nawet reset z ruskimi na polecenie Niemców, to się robiło reset z ruskimi. A jak Niemcy mówią, że teraz nie lubimy ruskich, to teraz nie lubimy ruskich tak bardzo, że nigdy nie było nikogo, kto bardziej nie lubił ruskich niż Donald Tusk. Teraz jest taka wersja. Więc tak, no to jest dość oczywiste, ale chwilowo być może, znaczy ja nie wiem, ja zgaduję, bo ja też nie wiem, co siedzi w głowach wyborców, być może jakbym wiedział, to bym też rządził tym krajem, ale jak widać nie rządzę. Ja też nie zawsze rozumiem, co ludźmi kieruje, czasami nie mogę się nadziwić, tak, że ludzie tak długo dają się nabierać na sztuczki jednych lub drugich, prawda, na taką propagandę, no wydawałoby się, no aż nazbyt ostentacyjną, tak, że te kłamstwa są tak ostentacyjne czasami, że no wydawałoby się, że no przedszkolaka nie dałoby się nabrać, a ludzie się nabierają, więc ja tylko zgaduję. Wydaje mi się, że w takiej sytuacji mniejsze ma znaczenie tam, że to spódnica made in Germany, tylko że najważniejsze, że jest się czego złapać.
No dokładnie. Dzieje się tak od dekad, a ja ciągle nie przestaję się dziwić. Stąd to moje pytanie. Ciągle dla mnie jest zagadką, jak ludzie mogą tak postrzegać rzeczywistość, ale no widocznie ta propaganda medialna dobrze działa. Mamy nadzieję, że robimy w niej jakiś wyłom, między innymi naszym wywiadem, ale
Ale to chyba nie jest najdziwniejsze. To chyba nie jest nawet najdziwniejsze, co możemy obserwować, bo jak dla mnie, to no takim rekordem tutaj bezczelności to był właśnie ten na przykład zwrot o 180 stopni w sprawie muru na granicy. I oni jednego dnia tam w Platformie zarządzili, że teraz myślimy inaczej i jakby nigdy nic. Ci sami ludzie, którzy wcześniej opowiadali totalnie odwrotne rzeczy, mówili z pełnym przekonaniem, jak gdyby nigdy nie uważali inaczej, teraz, że to oni byli przeciwko temu murowi, bo on był za słaby. Nie dlatego, że wpuśćcie tych ludzi, potem się sprawdzi. Nie no, myśmy krytykowali od początku, że po prostu ten mur jest za słaby, bo chcieliśmy <laughs> budować, ale większy. Taka zapanowała wersja historii.
ci, co z tą pizzą tam latali, najgłośniej krzyczeli, prawda?
Tak. I najlepsze jest to, że to, bo mnie się tak na chłopski rozum wydawało, że jeśli jakaś partia jednego dnia mówi coś, a drugiego dnia coś 180 stopni przeciwnego, no to suma jej wyborców po takim zwrocie, no to jest zero, tak? No bo nikt nie jest jednocześnie za murem i przeciw murowi. A tu nie, a tu się okazało, że właściwie w zwartym szeregu cały elektorat wykonał ten sam zwrot z całą partią. Tusk powiedział, że teraz wierzymy w co innego i nie tylko politycy, bo to tam jeszcze łatwiej zrozumieć, że oni mają płacone, wiedzą, że ich kariera zależy od Tuska, ale zwykli wyborcy, którzy no, wydawałoby się, że co im szkodziłoby powiedzieć, że jednak nie zgadzamy się na coś takiego. A tu nie. Wszyscy 180 stopni w tył i maszerujemy tak samo rzeźko jak wcześniej w tamtą stronę.
Czary, panie, czary. Ale jest coś jeszcze, o co szczególnie pana chcę zapytać. Wspomniał pan o końcu Pax Americana. No tak, trzeba tak to rozumieć, co się wokół nas dzieje. Natomiast Unia Europejska wystąpiła wspólnie tutaj przywódcy różnych krajów unijnych z takim skonsolidowanym komunikatem, że będą się zbroić. Pan Tusk nawet dokonał pewnych obliczeń, ilu mamy żołnierzy, ilu tutaj mamy ludzi kontra nasi przeciwnicy i że tak właściwie to możemy ich, prawda, czapkami ponakrywać i zwycięstwo będzie po naszej stronie. Czy wierzy pan w sprawczość Unii i czy wierzy pan w to, że rzeczywiście ta grupa polityków może stworzyć jakąś nową jakość po Pax Americana?
I tak i nie, znaczy potrzeba matką wynalazków, więc coś będą musieli zrobić. Oni się już teraz budzą, teraz już wiedzą, że nie ma żartów, tak wiele razy różne sygnały ostrzegawcze płynęły, że tak się może wydarzyć, że taka sytuacja, jaka się właśnie dzieje, to tam majaczy na horyzoncie, no ale póki politycy mogą odsuwać jakąś nieprzyjemną, prawda, wizytę u dentysty na później, to przenośnie oczywiście wizytę swojego kraju u dentysty, prawda, no to to robią, odsuwają do przyszłego wtorku, do kolejnego wtorku i tak sobie jedziemy z tygodnia na tydzień, aż w końcu się okazało, że już dalej się nie da. No i teraz coś tam będą musieli zrobić. Czy to będzie słomiany zapał i za chwilę się okaże, że a dobra, jednak jak to tak ma wyglądać, że my tu musimy poważną część PKB zamiast przejadać na głupoty, poświęcać rok w rok na zbrojenia, to może jednak dogadajmy się z tymi ruskimi, może będzie taniej oddać Litwę, Łotwę, Estonię i Polskę w zamian za to, niż się ciągle ścigać. No to zobaczymy, tak? Bardzo prawdopodobne. Myślę, że powinniśmy z tego powodu polegać przede wszystkim na sojuszach państw, które będą miały, na sojuszu państw, które będą miały podobną optykę do naszej, podobną optykę zagrożenia, będą się czuły zagrożone przez Rosję i nie pogodzą się w związku z tym tak łatwo, że Unia Europejska machnie ręką i powie, no dobra, to sobie tam bierzcie pierwszych z kraja, ale nas nie ruszajcie. Więc no to te kraje, które są w Europie Środkowej, no nie ma ich niestety za dużo.
No, nie za dużo tych państw, które miałyby się obronić. No może Słowacja, może Węgry. Węgry nie do końca. To jest takie państwo obrotowe dziś.
No właśnie oni tam są obrotowi. To jest jeszcze kolejny.
Może Skandynawia.
Tak, no Skandynawia, państwa bałtyckie, Rumunia, Ukraina, jeśli przetrwa w jakimś sensownym kształcie tę wojnę. No i być może Turcja, gdyby się dało Turcję namówić, no to Turcja to jest przynajmniej poważny kapitał, tak? No ale największą armię lądową w tej części świata ma w tej chwili Ukraina, w dodatku o znacznej wartości bojowej, tak? No, myślę, że żaden inny kraj Europy nie ma armii zaprawionej w boju w takim stopniu jak armia ukraińska w tym momencie. Więc no, ona jest kluczowa dla bezpieczeństwa w naszym regionie. No i bez Ukrainy tego nie będzie się dało tutaj poskładać prawdopodobnie takiej grupy państw, która byłaby w stanie samodzielnie obronić się przed Rosją. A jeśli takiej grupy państw się nie uda poskładać, to jest bardzo duże ryzyko, że zachód Europy prędzej czy później no, kosztem tej Europy Środkowej dogada się z Rosją. Dla nich Rosja nie jest zagrożeniem, jedynie zagrożeniem dla ich strefy wpływów. No, ale jak Niemcy będą mieli do wyboru albo się ciągle zbroić i tutaj bronić państw bałtyckich i Polski, albo jednak machnąć ręką i powiedzieć, dobra, tak się dogadamy co do rządzenia tymi Polakami, prawda? To należy mieć na uwadze, że to jak najbardziej mogą się dogadać.
No właśnie, tylko pytanie o to, czy to jest realna konstrukcja, no i czy uda się ją w odpowiednim czasie zorganizować. Ale jest jeszcze inne wiążące się z tym ważne pytanie. O to, czy uważa pan, że możemy, czy powinniśmy wysłać naszych żołnierzy na Ukrainę, choćby żeby strzegli jakiegoś być może, który nastanie rozejmu czy pokoju w tamtej części Europy jednak.
No, opinia publiczna się na to nie zgadza dość jednomyślnie, więc tutaj chyba nie ma na to szans, nie ma sensu tego rozważać. Właściwie wszystkie partie już się wypowiadają na wyścigi, że tego nie będą robiły. W związku z tym chyba klamka zapadła co do tego, że tych żołnierzy nie będziemy wysyłać. No, wytłumaczenie może być takie, że no, jesteśmy tutaj sami graniczymy z Rosją, więc chcemy obsadzać inne fragmenty tej granicy. No, ale pewnie nie wróży to dobrze tej inicjatywie, tak? No, skoro się pierwsze państwa z brzegu wyłamują, no to pewnie będzie tym bardziej ciężko na dłuższą. Na razie Francuzi i Anglicy tam zadeklarowali, że 30 tysięcy wojsk wyślą. To nie za dużo, jak na to, żeby zatrzymać Rosję. No ale jeśli uda się uratować armię ukraińską, że nie będzie to strefa zdemilitaryzowana, tylko to zachowa pełną niepodległość, no to razem z armią ukraińską to zawsze coś.
No tak, to były złe wiadomości, a teraz przynajmniej dla pana jedna dobra. Rosną notowania, idą w górę pana Sławomira Mentzena w wyborach prezydenckich. Jak pan uważa, czy to trwały trend? Wygląda na to, że może prześcignąć za chwilę pana Nawrockiego i zmierzyć się z panem Trzaskowskim w drugiej turze. I co jest powodem pana zdaniem tak dobrej koniunktury dla Mentzena?
No to jest proces, to jest kilka procesów, tak? Oczywiście jeden to jest cały ten taki ruch na scenie politycznej naszej dość gwałtowny, który zaczął się po wybuchu wojny na Ukrainie, ale też przyspieszył w ostatnim czasie. To jest przesunięcie tej sceny mocno na prawo. To widać po poczynaniach naszych przeciwników politycznych, jak ludzie w Platformie już to rozumieją i się zaczynają pozować teraz na obrońców polskości, prawda, na patriotów, na przeciwników imigracji, zwolenników stanowczej polityki tam wobec granicy, no to znaczy, że już zwąchali PiS, może tam ta lewicowa wysepka, na której stali wcześniej, się gwałtownie kurczy, a tutaj się znacząco poszerza ta część na prawo. No i w tej dziedzinie jesteśmy po prostu najbardziej wiarygodni, no bo to Konfederacja jako pierwsza podnosiła temat. No te tematy, które teraz są głośne, tak, że trzeba się zbroić, że trzeba pilnować granicy, prawda, że trzeba prowadzić inną, bardziej asertywną politykę międzynarodową. To więc myślę, że w tej dziedzinie po prostu jesteśmy bardziej wiarygodni niż nasi przeciwnicy, co się przekłada na taki naturalny trend wzrostowy. No oprócz tego oczywiście praca kandydata, to, że Sławomir Mentzen objeżdża te wszystkie małe miejscowości, wszędzie notuje ogromną frekwencję, wszędzie zapełnia rynki ludźmi, nawet niesprzyjającej jakiejś tam pory, prawda? Mówimy przecież o środku zimy, kiedy te spotkania się odbywają. No to na pewno też to dokłada swoją cegiełkę do tego, że Konfederacja rośnie. No oczywiście pewnie i każdy na swój sposób, może i nawet moja skromna osoba w jakimś minimalnym stopniu się czasami do czegoś przyczyni, że ktoś Konfederacji przyzna rację, no ale myślę, że główne to są te dwa czynniki, tak, no przesunięcie sceny politycznej w rejony, w których jesteśmy bardziej wiarygodni i aktywność kandydata.
No i też chyba to, że otworzyliście się na centrum, że troszeczkę złagodziliście język w tej kampanii i że no, mówicie wprost o tym, że no, gdzieś kokietujecie środek generalnie sceny politycznej. Nie uważa pan, że to też jest istotny czynnik? Wchodzicie w buty Hołowni, no.
No, tak samo mówiono przed poprzednimi wyborami, a tam nie przyniosło to oczekiwanego efektu, też z różnych tam powodów, mniej lub bardziej przypadkowych. Znaczy powiedziałbym trzeci czynnik ważny, to bym powiedział słabość konkurencji, tak, no bo Sławomir Mentzen jest w przeciwieństwie do Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego liderem swojego ugrupowania, tak? Jednym z liderów, dwóch liderów Konfederacji i liderem partii Nowa Nadzieja. Nie jest czyimś chłopcem na posyłki, że idź wygraj mi te wybory, jak pozostali tutaj dwaj, tylko on jest no, tym właśnie liderem, który sam podsięga. To też się przekłada na większą autentyczność, plus to, że no, PiS wystawił przede wszystkim kandydata, który póki co nie potrafi nawet zebrać wyborców swojej własnej partii, swojej partii, która go wystawia. Tak? No bo to jest zawsze świadectwem słabości kandydata, kiedy on ma wyraźnie mniej niż partia w sondażu. Więc myślę, że to, no i słabość też Hołowni, upadek taki totalny autorytet Hołowni, bo myślę, że w pierwszej kolejności Sławomir Mentzen skonsumował elektorat Hołowni, w drugiej kolejności konsumuje elektorat potencjalny Nawrockiego, elektorat PiSu. Tak? Więc myślę, że to słabość przede wszystkim tych dwóch na razie, ale i też mało porywający jest Trzaskowski. Tak, moim zdaniem Platforma zrobiła błąd, że do tego boju wystawiła jednak Trzaskowskiego, a nie Sikorskiego, dlatego że on w pierwszej turze wprawdzie rzeczywiście lepiej sobie poradzi, natomiast będzie mu bardzo ciężko w drugiej turze zebrać głosy no, tej przesuwającej się jednak na prawo sceny politycznej, no bo on tam jest kompletnie nieautentyczny, niewiarygodny.
No to prawda. Natomiast mówił pan o tej konsumpcji tak malowniczo elektoratów <laughs> przez Mentzena. No, wydawało się, że w większym stopniu skonsumuje z kolei elektorat Mentzena pan Grzegorz Braun. Czy wierzy pan w tak słaby rezultat Grzegorza Brauna? Bo wie pan, no, obserwuję relacje z różnych spotkań wyborczych. Także bardzo dużo ludzi jest na spotkaniach z Braunem. Prowadzi także bardzo dynamiczną kampanię wyborczą i ma swoją chemię też, ma taką swoją siłę przyciągania. I czy wierzy pan, że rzeczywiście on no, jest na paroprocentowym poziomie poparcia, a może to jest tykająca bomba i na koniec dnia przy urnie wyborczej okaże się, że w większym stopniu skonsumował elektorat pana Mentzena i on tutaj zabłyśnie jakimś dwucyfrowym wynikiem.
No bo pan redaktor pyta, czy wierzę, no to chyba nie jest za bardzo kwestia wiary, no po prostu takie są dane, tak? No, chyba że podejrzewamy, że ktoś ukrywa, wszystkie sondaże zmówiły się, żeby ukrywać rozmiar poparcia pana Grzegorza, ale on jest raczej no, mniej więcej taki, jakiego też oczekiwałem, więc trudno, żeby mi się tutaj coś nie zgadzało. Raczej mi się to zgadza. Sposób prowadzenia kampanii bardzo taki niszowy, odwoływanie się do zupełnie niż. Ja też nie chciałbym tu podpowiadać, bo to nie jest w moim interesie, żeby teraz podpowiadać panu Grzegorzowi Braunowi, żeby podskubywał wyborców Konfederacji. Natomiast no, wydaje mi się, że jest to dokładnie efekt tak, a nie inaczej prowadzonej kampanii.
W sposób obliczony wyłącznie na wzbudzanie pewnej bardzo wąskiej niszy, tak? No nie wiem, te plakaty typu Hanuka czy Boże Narodzenie, no kto ma taki dylemat w Polsce? No, nikt się nie zastanawia nad żadną Hanuką, bo nikt nie obchodzi w Polsce Hanuki poza jakimiś kilkunastoma osobami pewnie, z czego połowa w Sejmie. <laughs> Więc myślę, że to jest po prostu totalnie wydumany temat. Tak? No jeśli się jedzie w Polskę z przekazem, który dla ludzi nie jest przekazem dotyczącym problemów dnia codziennego, no to ludzie głosują na prezydenta po to, żeby rozwiązał jakieś ich problemy, a nie stworzył nowe, prawda, jakieś, albo opowiadał o problemach wydumanych, takich jak właśnie Hanuka czy Boże Narodzenie. Więc no, myślę, że to jest dokładnie efekt, którego należy się spodziewać po tak prowadzonej kampanii.
No ale jednak widzi się te tysiące, wie pan, no, na tych spotkaniach.
Wprawdzie to oczywiście ma tysiące, to może nie, no tam setki pewnie czasami tak.
Ale też pod wystąpieniami pana Brauna, no jest tumult, no.
No bo to jest bardzo zmobilizowana nisza, tak? To jest nisza bardzo głośna. Nisza ludzi, którzy są bardzo zaangażowani w popieranie swojego idola. Ja siedzę w podobnej, nie takiej samej, ale w podobnej niszy siedziałem wiele lat z Januszem Korwin-Mikkem. To też był podobny efekt, że wszędzie, gdzie się Janusz Korwin-Mikke pojawił, to były tłumy, prawda? Wszędzie wygrywał różne sondy internetowe, miał bardzo zdeterminowanych zwolenników, głośnych i chętnie się przyznających do tego. Natomiast no, w prawdziwych wyborach przekładało się to na te 1, 2, 3%, tak więc obawiam się, że to jest podążanie tą samą ścieżką, więc aż tak bardzo mi to dziwi, ale oczywiście tak, on ma dużą rozpoznawalność własną, on jest, na pewno będzie przyciągał ludzi na spotkania, natomiast myślę, że nawet ci, którzy przychodzą na te spotkania, i tak potem w dużej części zagłosują na kogoś innego, na przykład na Sławomira Mentzena, no bo tak powiedziałem, ten awanturniczy sposób uprawiania polityki powoduje, że pan Grzegorz Braun pojawia się raczej po stronie problem niż rozwiązanie.
Mhm. Bardzo panu dziękuję za te profesjonalne chyba uwagi i bardzo <laughs> ważkie. Naszym gościem był pan Dobromir Sośnierz, Konfederacja. Dziękuję panu.
Dziękuję.
Zostańcie z telewizją Media Narodowe i Publicystyka TV.